Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie nagramy Skibidi Toilet Wars. Mam nadzieję, że wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Dobra, dzisiaj sobie pooglądamy to Skibidi Toilet Wars, bo ostatnio sobie tutaj skończyliśmy. Przypomnę sobie przy okazji, co ostatnio było. I tutaj mamy tego nowego G-Mana, takiego zielonego. I on walczy chyba z tym, o właśnie, z tym gościem i z tym Emperorem Toilet. O, ten chłop ma, ten G-Man ma w ogóle nogi i tutaj... Co to jest? Jakiś zielony gość? A to jest ten chyba zainfekowany tytan mikrofon man, aha. Tutaj G-Man próbuje. Ale ten sobie w miarę daje radę. A to co jakieś? Kto to jest? A, G-Man, okej. Tutaj sobie G-Man. Co to tak? O nie, ulepszony ten kruk. On jest chyba w ogóle, no on jest ulepszony. Takie ma ulepszenia w miarę. Oj, rękę jedną stracił tutaj. A tym razem kto to tak strzela? Chyba ten G-Man z tego. O, ale on też ma lasery jakieś. Nie no, Emperor Toilet raczej z nimi sobie nie da rady zbytnio. On go zarazi? A nie, on mu tylko tak rękę zrobił. Aha, okej. O kurde. Ale się wkurzył. Co to za... O, to już chyba nie jest G-Man. Ciekawe, co to jest. O kurde, co to jest? To jest jakiś mutant. Co to jest? <clears throat> To jest jakiś szkieletor kolejny. To jest jakiś taki... Jakieś dziwne coś, to jest jakiś taki... Jakieś takie, jak coś jak lew, takie coś. On promieniem do tego strzeli? A, to chyba mu nic nie zrobi. Co to jest? A, ulepszony ten taki... Jakby go nazwać? To jest biały glitch toilet jakiś. Taki. Tak go nazwijmy. Oj. To on takie te kule chyba wyszczeliwał. Oj, to chyba po tym Emperor Toilet już. Okej. Oj, nogi mu chyba przyczasnął. <clears throat> Okej. Tutaj coś gadają sobie. Tutaj mamy tego białego glitcha toileta. On jakiś promień mu w ogóle z oczu strzela, tak jak G-Man trochę. Ciekawe, co ten promień robi. A co oni... Co on mu zrobił? On go udusił, co? Jakieś białe promienie tutaj w ogóle robią. I co teraz?
Teraz ten Emperor Toilet jest zły? O kurde. No to kameromenowie będą mieli przypał inni. A ci zieloni chyba nie lubią tych normalnych toiletów. Bo tak właśnie, takie miny to tak robią. Więc, znaczy no czemu Emperor Toilet by miał walczyć z jakimiś innymi Skibidi Toiletami? To chyba się nie lubią zbytnio. Co to jest? To jest jakiś Necromancer Toilet jakiś. Okej. Jakiś nowy chyba władca w ogóle tego. Tych zielonych promieni. A co tutaj? Tu będzie Trititan chyba. No widziałem. A, bo tutaj jest dalej ta walka. Ciekawe, który wygra. Nie no, raczej Trititan. Lodowiec? O kurde. Na jakimś lodowcu w ogóle, na jakimś oceanie takim zamrożonym. Tu jest ten czerwony. O kurde. To jest chyba w ogóle różowe, to chyba nie jest już pomarańczowy. No to jest chyba różowy ten. A myślałem, że to jest... A tu jest ten Virlance. I z tym kameromenem takim. O, teraz on będzie zły? Znaczy on nie jest zły, tylko teraz tak będzie ulepszony przez tego gościa. Ten gość to ma w ogóle jakieś potężne moce. To jest taki Astro Toilet, bo on umie latać bez jetpacka, ten gość. Co on mu tam zrobił? Tam była ta babka? O kurde, to nie wiedziałem. Nie no, wiedziałem, że zrobi ten... O kurde. Nie no, Trititan to teraz będzie trudne to do pokonania, ten Trititan. Okej. I to chyba będzie koniec, albo jeszcze nie, bo to trwa minutę. Ponad. Jakaś baza speakermanów? A tutaj są oni chyba zarażeni. Przez tego fioletowego gościa.
Welcome back. I presume the mission was successful.
Komputerman zarażony? No tak, bo to jest ten kameraman. No to tak średnio.
Yeah, well, we knew restoring her memories amidst this chaos wouldn't be easy.
To chyba nie są ci niebiescy komputermeni.
What's her condition?
Okej. O, czyli tutaj ją dają do badania tutaj.
Do you need anything, sir? You're kind of covered in...
Okej.
All right then.
Ale gość jest wkurzony ten.
We will begin stabilizing her, as well as separate her connection from the administrators.
Tutaj w ogóle stoi Large Speakerman tutaj.
Another unit freed from restraints.
No, też chyba zarażony.
Now, we can only hope our predictions regarding the Titan were correct.
Okej.
If so,
To tutaj teraz każdy może być zły w sumie.
everything.
Jakiś kryształ tam jest. To chyba właśnie koniec, to... Teraz sobie obejrzymy sezon 24 chyba. Okej, tutaj na samym początku tutaj mamy Plungermana tutaj.
Listen up. You guys are the first to arrive at the west entrance of the HQ. We lost all communications with the platforms during the Triadian invasion.
I kameromana z laserem tutaj. Coś tutaj pisze, ale ja nie wiem, co to jest.
Have no clear idea of the situation.
W ogóle może wyłączmy to?
Probably shouldn't have left them all alone without a Titan to defend them, but we needed all of our firepower at the front lines.
Okej.
Besides, the Toilet Emperor was at the front lines as well, so how bad could it be?
A tam jest mikrofon man jakiś. I te helikopterki tutaj latają.
We're reaching the northern entrance soon, so we'll regroup at the central hub once we reach there.
Fajną fabułę to w ogóle ma. Taką ciekawą. O, mikrofon man. Ale on chyba nie jest dobry, bo to jest ten zarażony chyba. Tylko wszyscy... No. Tutaj jest też jakiś mikro... To jest chyba naukowiec mikrofon man. O. To nie jest... Ten plunger jest chyba nawet ulepszony tutaj. A tutaj jest ten duży, ten. Ten duży mikrofon man. Kurde. Ale taki normalny mikrofon man jest mocny. Znaczy nie normalny, to w sumie taki większy trochę. Oj. A tu kto? Dark Speakerman to jest chyba. No to jest Dark Speakerman. To chyba nie jest jednak Red Speakerman, tylko to jest Black Speakerman. Nie, Dark Speakerman, no. No kurde. To tutaj mamy to takie... Ten taki zespół tutaj mamy. O, tutaj mamy głośnika. Tego większego. O kurde. Ale mu tutaj daje ten. Co on mu podłożył? O nie, ten odgłos. A bombę mu chyba podłożył. No i okej. Jakiś kot tutaj. A ja myślałem, że to jest jakaś baza Skibidi, a to kameromenowie tu mam przełożyć rękę, okej. A, no tak, bo tutaj jacyś... O nie, kolejny jakiś. A nie, to Skibidi Toilet chyba. No. O kurde. To tutaj chyba każdy mikrofon jest zarażony. Kurde. Jedna rasa stracona. O, przepychaczka do kibla, no. No widziałem, że on to musi wziąć. W sumie to jest jego główna broń tego gościa. No weźmie to, no. I co teraz? Jakiś kibel zarażony. O kurde, ten kameraman to ma chyba przypał.
A nie, kto tu będzie? Co to? Jakiś kolos chyba tu idzie. O nie, to są ci agenci mniejsi tacy. Znaczy Skibidi Toilety, tylko że tacy agenci tutaj. Jakiś gość? Skibidi Toilet? I oni teraz sobie będą pomagać ci kameromenowie? Znaczy Skibidi Toilety z kameromenami? Z kameromenami, no. Oni chyba będą walczyć przeciwko tej zielonej zarazie teraz. Znaczy, no to w sumie taka zielona za... Jakiś komandosz tutaj. Komando. O, to tutaj jest ten. Ten król chyba tych. Ten król nekromancerów tutaj jest. Okej. A, bo oni chyba próbują... A co to było tam wcześniej? Bo on... Tam był tablet i tam było takie te... Taka jedna rasa dziwna. Okej. I to jest co? Tutaj jest komputerman. Tutaj chyba jest... No właśnie, każdego tutaj mikrofona zarazili. TV Mani nie, Speakermani, kameromenowi to coś. To jest chyba rasa tych agentów specjalnych razem z tymi, razem z Tri-Titanem tutaj.
Much easier.
Albo jakaś inna rasa, nowa.
Of your little friends' lives by just telling me one thing.
Albo ten zespół tych.
Quarters, are you hiding?
Tego Emperor Toilet, chociaż go już zarazili. Tylko on chyba będzie zielony jeszcze. Chociaż? Okej. Tutaj sobie podchodzi do niego. Co tu będzie? O nie. <laughs> To. Oj, chyba się wkurzy. No i no, wkurzył się. A on jest mocny jak na takiego normalnego gościa. Znaczy, to nie jest normalny gość, to chyba jest jakiś potężny gość. O kurde. Nie no, on jest mocny. To dopiero będzie trudny przeciwnik. To każdy będzie teraz trudnym przeciwnikiem. To tutaj tytany to będą... Tutaj tytany fajnie jakby coś zrobili. No, oni chcą chyba każdego zarazić. No i nie wiadomo, co to jest to A, jaka to jest rasa. Możecie napisać w komentarzu, jaka to jest, jak wiecie. Okej. Tutaj jakiś jest ten. A tutaj jest chyba ten, co wcześniej zabił tych. No właśnie, bo tutaj jest ten, no. Ci agenci tutaj. A tutaj kto?
Co to jest jakieś? Jakiś drillman tu chyba będzie. A nie, to jest to. O kurde, jaki mutant jakiś. Znaczy to nie jest mutant, mutant to jest z tymi. To jest kibel z rękami, to jest mutant. Tam co będzie? Co to jest jakiś... Jakieś coś mocne chyba, jakiś pająk, coś takiego? A nie. To jest mutant toilet, o, bo on ma ręce i nogi. A to jest jakiś ulepszony chyba. A ta kobieta ma taką samą minkę, jak była ta taka kobieta w odcinku, gdzie pojawił się po raz drugi raz, gdzie ten... Po raz drugi raz, gdzie pojawił się ten... Titan Sonarman. O kurde. Tylko jeszcze jak był taki dobry. No, bo ona jest taka smutna właśnie. <clears throat> Poddała się tak szybko? O kurde. Aha, on ją chyba spuścił. <clears throat> A tutaj są ci naukowcy. Oj, tutaj ten mutant... A on ma to. Skibidi toileci chyba jednak nie są tak dobrzy. Znaczy, że nie pomagałem kameramanom, bo... A, tutaj to jest. Okej. Jakieś moce tutaj w ogóle ma. Tylko... O lol. A, on ich wszystkich zarazi, no właśnie. Jak tego kameromena nie zaraził? Bo to chyba kto... O kurde. Ale kara. <clears throat> Co to jest? To jest jakiś mutant specjalny jakiś taki. W tym Skibidi Wars są tutaj takie ciekawe dość postacie. Okej. O kurde. A i wyszedł już nowy sezon Skibidi Toilet Multiverse, to w kolejnym odcinku sobie możemy pooglądać go. A, tutaj jest ten gość. Okej. O kurde, co to jest? To jest jakiś gość dziwny. Kto to jest? Ja już tutaj w ogóle nie ogarniam niczym. A Speaker Woman. I chyba Camera Woman. No właśnie. Brakuje tutaj TV Woman i tego TV Mana z takimi nożami w rękach. To znaczy nie w rękach, tylko tak na ramionach bardziej.
O, a tutaj jest to A. Ciekawe, co to jest za rasa. To A. To jest chyba baza. Tam czai się kibel za tym. To chyba nie jest nic, to nie wiem, co to jest za... O, właśnie, tutaj jest ten gość. Kto to był? Kto to jest? To jest jakiś nowy, co to jest? A, wow, jakiś... To jest chyba kobieta mikrofon man? Tylko że dobra, no właśnie, bo ona jest takiego koloru. Ma nawet chyba na brzuchu to samo co ten. No ona dobrze słyszy właśnie. O kurde. Ona jest mocna. Jak na kobietę. Katany ma fajne. O. Jeszcze... Ona tą nogą ma... Ona... Te nogi ma takie fajne, bo ten atak ma taki fajny. Tej nogi. Okej. Poradziła sobie. A tutaj kto? O.
Wow, I will never get used to doing that.
TV Woman i Computer Woman. Okej.
It's good to see you girls. The process of eliminating all hostiles within our common headquarters is going well.
To tutaj są chyba wszystkie kobiety. No chyba wszystkie. Z tego Warsa to chyba wszystkie.
It's quite clear that with the Necromancer's newfound knowledge about our alliance, his plans to destroy us are more strategic.
Okej.
He's going for the keys that'll unlock the coordinates to the administrators.
Okej.
Luckily for us, he's only got his hands on 1 out of 6.
Tam jest...
That means we still have some time to...
Tutaj w ogóle jest to jajko toilet, tak zauważyłem.
Oh.
To było chyba w oryginale, ja nie wiem, w którym odcinku, ale podobno gdzieś było.
How did you...
Chyba ukryte.
You're here. We thought you were gone.
Kto to jest? A.
We'll talk this through once this is over.
A, bo tutaj...
All I want you to know right now is that all of us are sorry and that we had no choice.
To chyba była ich baza. O kurde. Co tam jest?
They're moving faster than anticipated. Units have spotted the Sonar Titan moving towards us.
Chyba muszą szybko uciekać.
Since the Sonar Titan knows exactly where the common key is located, I don't doubt he will try to break in and take it.
Jakieś bombardy tu lecą. O kurde. No, bombardery tu idą.
This is our chance to regain control. All of our Titans are in there.
O, no i Tytan Sonarman. Czy Tytan Mikrofonman? Jakoś tak. I ta rdzeń, no właśnie. Nie no, go się chyba nie da już uratować. On jest tak ulepszony. Co to jest? A to tutaj jest ten z tymi bombarderami też. <laughs> Co to jest? Jakiś kamikaze toilet. A to jest ten mutant. Okej. O, ale mu walnął. A tutaj jest ten komputerman, ten taki inny.
A oni chyba robią na nim badanie, czy co oni robią? A ten kryształ wyciągają. Okej. Właśnie tak niezbyt wiem, co oni tutaj robią. A ci co robią? O, spalą go. To już chyba nigdy już nie ożyje. Jakaś taka mała baza kontrolna tutaj jest. No i te bombardery tutaj w ogóle są. A to są chyba zainfekowane te bombardery, no. To są zainfekowane. Bo mają te zielone oczy. O kurde. A kto to jest? A, tytan kamerka. Też chyba ulepszony, bo on nie miał takiego działa nam chyba. No, on nie miał takiego. On chyba też nie miał tych... O, właśnie z tego, co teraz strzela, też chyba tego nie miał. A tam z tyłu tam jest bombarder. Nie no, co to jest? Tytan Sonarman? O kurde. Ale będzie walka chyba. Szykuje się gruba walka. Miecz w ogóle latający, co jest? Strzelę tam do niego. A, on ma tarczę. On jest całkiem podobny do Tytana Kamerki. Ma takie... Miecz Tytana TV Mana? Co jest? On kopiuje wszystkie bronie od Tytanów jak ten, jak Counter Titan z Skibidi Toilet Multiverse. O, pali go tutaj chyba, a nie. O kurde. Dawaj tytan kamerka, o. Dobrze, tymi laserami go odepnę. A bombard, o. Taki dość potężny bombard. Nie wiem, co to było. To chyba była ta broń. On ją rozwalił, bo to chyba ta broń była zainfekowana chyba. Okej. Co teraz się stanie? O, to jest to. Dawaj tytan kamerka. O, jeszcze te lasery, no to... To idzie bardziej w stronę Tytana Sonara, to chyba... O, dobrze. Nie no, ogólnie... Ty, dawaj, zabij go, gościu. Oby tytan kamer... A on go próbuje odinfekować. On to wyciągnął. O, ale mu to wbił. Wyciągnął ten miecz, ale... O, no właśnie. Ale mu tutaj wali ten tytan sonar w niego. Wyrywa mu te działa w ogóle. Tytan kamerka już chyba nawet nie ma siły, żeby tymi laserami strzelać.
Co to jest? To jest Tytan TV Man? Chyba tak. No, to jest Tytan TV Man. No, na bank to jest. O, jego miecz odzyskał. Tak, Tytan TV Man coś trzyma, to tak to się odinfekuje? Coś takiego? No, bo taki mam już. O, i Tytan Speaker przylecieli z pomocą tutaj. Dawajcie, pokonajcie go. Coś włączył, jakiś chyba tryb. O kurde. Dawaj. Dobrze. Dawaj, Tytan TV, odinfekuj go. A on ma tą rękę teleportującą, no właśnie. O, dobrze. O kurde. Coś to jest, to jest chyba G-Man. G-Man w ogóle? A nie. A to jest ten gość, no właśnie, ten kruk. Ja w ogóle o nim teraz zapomniałem. Ten ulepszony kruk, no właśnie. Tutaj tych... W ogóle jakieś kible tutaj są. Takie. On piłę ma? To on ma wszystkie bronie tytanów. On ma nawet broń tytana głośnika z tego. Bo tytan Sonarman potrafi robić takie odepchnięcie, takie tymi mikrofonami jak tytan właśnie Speakerman. Oj, chyba teraz tytan Speakerman przejdzie w tryb tego takiego mocnego tytana. O kurde. Tego rage'a swojego. O, no właśnie, bo to będzie taki czerwony teraz bardzo. No taki... O kurde. Dawaj, tytan Speaker. Go zbombarduje, dobrze. Ale mu przywalił pięknie. Jetpack mu chyba urwał. No, jetpack. Tytan Sonar próbuje się jeszcze... O! Tytan Sonar próbuje się jeszcze bronić jakoś. O kurde. A on teraz się chyba powinien sam zabić, nie? O, no właśnie. A nie, on się odinfekuje teraz. O. Oni go uratowali? Oby tak. O, tutaj już taki ulepszony nie jest. Teraz trochę taki bardziej popsuty jest. Uratowali go, co jest? Ale nie ma tego oka chyba głównego. Okej. A nie, bo to była tylko soczewka. Okej. Chociaż on teraz już... A Tytan Speaker tam jest w ogóle zniszczony w tle. O kurde. To chyba tego gościa czeka surowa kara. O kurde.
Co tu się dzieje? Okej. I tutaj chyba... O, teraz najlepsi koledzy.
Attention all Titan units. I've got some good news and some unfortunate bad news.
A to kto? A ile to w ogóle jeszcze trwa?
The Necromancer's goons managed to snatch the common key and escape, thanks to help from the Sonar Titan.
A co tu będzie? A, okej.
However, we managed to regain control over it, which is a good trade-off, thanks to you guys. The remaining 4 keys are still safe and stasis.
No, ale tutaj pewnie będą gadać, to przewinij to tutaj gdzieś.
Be awaiting your arrival. That is all.
Tutaj jakiś Tytan Speakerman, jakiś...
Good luck on your return.
O kurde.
Titan Computer Man, did you get all of that as well? We need you back at the computer base soon.
Co to Tytan Computerman?
Affirmative.
We managed to recover the power crystal from the female Triadian.
Aha, okej. A jeszcze niech...
Is critical. There is a small risk that we may not be able to save her.
O, tutaj będzie ciekawe. Tutaj chyba ją naprawiają. Bo tam tylko by gadali tyle.
However, we cannot afford to lose her. Without her connection to the Tri-Titan, we have no chance of learning how to manipulate the Tri-Titan Power Crystal Shard.
Okej.
I took the liberty of reversing her audio output signal.
Tutaj jakieś ich baza tutaj. Tam są w ogóle kwiatki czerwone.
I hope she doesn't mind.
Chyba róże. Co to, jakiś alarm?
Impossible. The Shroud Dome is online. No one should be able to find us.
To się chyba atakuje ich bazę albo coś.
Unless it's him.
Okej. O kurde. <laughs> O kurde. Co to za bizon jakiś? Ale wbił na chatę. Gość. Co jest? Jaki gość jest potężny. A ona ożyła.
You better have been right about the Tri-Titan.
Okej.
He doesn't look too happy to see us right now.
Tri-Titana się chyba nie da uratować. O, ona teraz ożyła. Ale jest rozwalona. O. Chyba ją będą ją musieć ulepszyć jakoś.
Hey, you know I never doubted you, right?
Chociaż nie wiem, czy się da w ogóle. Chociaż z pomocą tego gościa to chyba się da.
You saved me? But how?
We have an offer for you. We are convinced we have the means to end this war, but we need your help.
Okej.
You and the Tri-Titan are the key to everything.
Tam jest chyba ta cała moc tego.
Allow me to explain.
Tri-Titan tam sobie stoi. I to co, koniec? Nie, jeszcze coś. Ulepszony gość? Ale chyba zły gość, no. No kurde. Okej, mam nadzieję, że wam się... Na dzisiaj sobie już chyba skończymy. Pamiętajcie o daniu łapki w górę i subiku, jak wam się podobało. Mam nadzieję, że wam się właśnie podobało. I trzymajcie się i pa.